Bycie tutaj w domu u Pana daje takie możliwość obserwacji ze względu na pomnik, który tam rodzice, ojciec się głównie starał, żeby był ten pomnik miłosierdzia Bożego. No i ze względu na krzyż, który Pan postawił w miejsce tej inscenizacji, czy jakiejś takiej inscenizacji osoby Jana Pawła II, która stała tuż na terenie domostwa, że z tą inscenizacją się Pan rozprawił i w miejsce tego stoi wysoki krzyż z figurą Pana Jezusa. Oczywiście od strony jakiejś tam artystycznej i tak dalej można dyskutować, natomiast rzecz jest, że dla chrześcijan, dla katolików jakby zestawić dwa znaki, krzyż z wizerunkiem Pana Jezusa i kamień, na którym jest wyryty, i teraz pytaj, zgodnie z którą wizją osoba Pana Jezusa z objawień siostry Faustyny, to który znak jest uniwersalnym znakiem dla wiary katolickiej? No, odpowiedź będzie prosta. W dzisiejszych czasach na pewno jest takim znakiem krzyż z wizerunkiem Pana Jezusa. No a obserwacje właśnie tu bycia przy domu Pana, w domu Pana, ludzi przechodzących, daje rozpoznać, że wielu ludzi, którzy tu przechodzą, niektórzy w ogóle nie reagują, ale ci, którzy reagują, jakoś widać z takim sentymentem odwracają się do tego kamienia i tam do tego wizerunku Pana Jezusa nazywanego miłosiernym, natomiast obok krzyża przechodzą na jakiś sposób obojętnie. No, może to być protest wobec tego, że w kościele ksiądz tam poinformował, no ale to krzyż tu stoi już ze czwarty rok, plus minus, tak? A ja tu mieszkam dopiero od roku i trochę, więc to już jest chyba wcześniejszy proceder, nie związany tylko z moim tu zamieszkaniem, ale w jakiś sposób, że z tą religią, której znakiem jest ten pomnik, ludzie się bardziej utożsamiają niż z religią, którą reprezentuje Chrystus na krzyżu. No i należałoby wskazywać, że Że to właśnie, co ksiądz Kępiak nam w nowicjacie mówił o tym, że tam po soborze nastąpiła ta zapaść kapłaństwa i że konfesjonały zamieniły się w skrzynki, takie pudełka czy takie schowki dla sprzętu do czyszczenia kościołów, albo je w ogóle wyeliminowano. To nie rozwiązał żaden dokument Jana Pawła II o spowiedzi, bo trudność jest właśnie w tym, co przynosi sobór i posoborowie, że tworzy nową religię, która potrzebuje jakiegoś fałszywego orędzia o miłosierdziu Bożemu, dlatego że sakrament pokuty, który Pan Jezus czyni jako owoc swojego zmartwychwstania, zawsze jest dla grzesznika wyzwaniem. Dużo łatwiej jest sięgnąć po jakieś właśnie takie sobie, no nie można tu kpić z wezwania, bo wezwanie Jezu ufam Tobie jest jak najbardziej wezwaniem, no Jezu ufam Tobie, piękne, tak? Rzecz jest, że sprawa sakramentu pokuty dla grzesznika jest pierwszorzędna, bo bez niego nie mamy jak odejść z tego świata w stanie łaski uświęcającej. I w normalnych warunkach nie uzyskamy stanu łaski uświęcającej, przywrócenia go, jeżeli po chrzcie zgrzeszyliśmy, jak przez spowiedź ze spełnionymi wszystkimi warunkami, wśród których najważniejszy pozostaje żal za grzechy. Gdy to żal za grzechy, jeżeli by spowiedź się nie mogła odbyć z tytułu, że daj na to nie zdążę, czy ja umrę wcześniej, czy ksiądz nie dojedzie, albo ksiądz umrze, to ten żal za grzechy jest wystarczający do tego, abym otrzymał stan łaski uświęcającej, ale jest, że ja nigdy na ten stan nie mogę liczyć na sposób pewności. Natomiast spowiedzi jestem pewien, że żałuję, że się spowiadam. No i można by tak wskazać, że tym znakiem spowiedzi, znakiem sakramentu pokuty jest Pan Jezus na krzyżu, tak jak tu przy Pana domu. Natomiast tym sposobem, tymi konfesjonałami, które zamieniono na zachodzie, albo je wywalono, albo na szczotki miotły wiadra, to jest pomnik Jezusa Miłosierdzia. To jest taka łatwy dojście do poczucia zadowolenia z samego siebie grzesznika, który nie musi przeżywać dolegliwości sakramentu pokuty. Rzecz jest, że jedno, czyli sakrament pokuty daje zbawienie, bo to Pan Jezus przyniósł, natomiast pomnik Jezusa Miłosiernego daje co najwyżej jakieś takie ukojenie serduszka, że Panie Jezu, no, Ty wiesz, że jakoś ciężko jest w tym życiu i masz dla mnie współczucie, ale z tego nic nie ma. Nic nie ma, więc nam jest przy sakramencie pokuty trwać, tak jak on Kościołowi został udzielony jako sakrament i tak jak Kościół przez wieki ten sakrament nauczył się szafować i zawsze do sakramentu pokuty, czy to jest okres przygotowujący do świąt wielkanocnych, czy już w okresie wielkanocnych, mieć jak najżywsze, jak najgorętsze serce, żeby pamiętać, że sakrament pokuty przez spowiedź nie tylko jesteśmy z grzechów oczyszczeni, jeśli spełniamy wszystkie warunki spowiedzi, ale też uzbrojeni przeciwko grzechom, żeby w grzechy, które odrzucamy, nie wejść. Nie dajmy się zwodzić tej łatwej religijności posoborowia, która formalnie nie odrzuca sakramentu pokuty. Bogu dzięki. W obrębie Novus księża wciąż jeszcze spowiadają. Pytanie, jakie to są spowiedzi, przynajmniej w Polsce. Jakie to są spowiedzi i czy jest kryterium wiary jako podstawowy wskaźnik, ale w Polsce Bogu dzięki konfesjonałów jako takich nie wyrzucono. Nawet znajdą się takie przykłady, które no w jakiś sposób zaskakują, że gdzieś tam w jednym czy drugim miejscu będą jakieś kaplice i przy tych kaplicach będą przynajmniej niektórzy księża pomyśleli, żeby był konfesjonał. No rzecz jest, że jeżeli jest konfesjonał, to jest obowiązek poważnych spowiedzi i tego jak najbardziej w obrębie nowej praktyki posoborowia nie znajdziemy albo z trudem znajdziemy ludzi, którzy będą na poważny sposób spowiedź traktować. My mamy świadectwo, że Pan Jezus zmartwychwstaje po to, żeby obwieścić apostołom o władzy, którą mają wobec grzeszników do odpuszczania grzechów.
Czy to w okresie przed Wielkanocą, czy to po Wielkanocy, w każdym okresie. Zawsze lekarstwem naszym na grzech zostaje sakrament pokuty, do którego nam się właściwie przygotowywać, ale zawsze też widzieć, że jest to sakrament, w którym Pan Jezus jak z orędziem przychodzi w dniu zmartwychwstania. Zmartwychwstałem, żeby przynieść wam lekarstwo na grzech. Sakrament pokuty, władzę kapłanom daną apostołom przez apostołów udzieloną kapłanom, żeby leczyć serca dotknięte zranionym grzechem. Miejmy w sercu tych wszystkich ludzi, którym bliższa jest ta pobożność posoborowa ze względu, że stanowi jakąś łatwiejszą drogę. Rzecz, że to jest łatwiejsza droga, ale droga, która nie prowadzi do zbawienia. My chcemy iść drogą, która zaprowadzi nasze dusze do zbawienia.